Teraz pomodlimy się, bo wielu z Was jest chorych, cierpiących, albo pragniecie wstawiać się za tymi, którzy potrzebują modlitwy, więc ta modlitwa przyniesie ukojenie, pocieszenie wszystkim, szczególnie tym, którzy właśnie są w udręce, w strapieniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Podnieśmy nasze dłonie do tego, który jest królem proroków, który posyła proroków, tak jak posłał Jeremiasza, posyła także i nas. I módlmy się przez Maryję, która jest królową proroków. Będę prowadził tę modlitwę, także proszę słuchajcie tych słów. Panie Jezu, który chcesz, abyśmy nieustannie wołali do Ciebie w naszych różnych potrzebach duchowych, życiowych, w cierpieniach duszy i ciała, abyśmy wołali za naszymi bliskimi, za tymi, którzy proszą nas o modlitwę. I chcemy to czynić z ufnością, w całkowitym zawierzeniu się Tobie, Twojej przenajświętszej woli. Dziękując za to, że każda modlitwa, wierzymy w to, jest przez Ciebie przyjęta i wysłuchana. Bo chcemy modlić się z aniołami, ze świętymi, ze świętym Franciszkiem, świętym Ojcem Pio, ze świętą Klarą, ze świętą Katarzyną z Sieny, z naszymi aniołami stróżami. Dziękujemy Ci za wszystko. Przepraszamy Cię za wszystko. I prosimy Cię o wszystko. Daj nam wszystko, a nawet więcej. Tak jak powiedziałeś świętej Faustynie, że kto prosi mało, mało otrzymuje, ale kto prosi o wszystko, wszystko otrzyma. Więc prosimy Cię o wszystko, bo powiedziałeś, żeby nie zacieśniać serca, żeby prosić o wszystko, co chcesz dać. Więc daj nam i nie tylko nam, ale wszystkim, za których się modlimy. I wszystkim, którzy na całej ziemi teraz potrzebują tej modlitwy, Bożej łaski, miłosierdzia, którzy teraz umierają. Na całej ziemi jest wiele takich dusz. Miej ich w swojej opiece, Panie, i daj im niebo. Niech dzisiaj szczególnie piekło będzie zamknięte, a niebo będzie otwarte i czyściec niech będzie otwarty, żeby uratować wszystkie dusze. Panie, okaż miłosierdzie także zmarłym z naszych rodzin i tym, za których się nikt z bliskich nie modli, którzy najbardziej w czyśćcu cierpią. W chwili ciszy poproś Pana Jezusa, poproś Maryję. Jaką masz intencję, wypowiedz ją.
Te intencje, które wypowiedzieliśmy w sercu, są przyjęte przez Boga. Ale trzeba naszej pokory i cierpliwości, abyśmy zawsze ufali. Bóg ma swój czas, swoje metody działania, swój sposób napełniania nas swoimi darami. Nie zawsze musimy to odczuwać teraz i widzieć owoce, ale one są i będą. Panie, dziękujemy Ci. Modlimy się teraz w Duchu Świętym. Wypełniaj nas. Niech będzie wiele cudów teraz, wiele znaków, wiele uzdrowień, wiele nawróceń i uwolnień. Okaż potężnie swoją moc i chwałę. Chcemy wszyscy doświadczyć, że jesteś Bogiem z nami, tak jak Jeremiasz, że nas nie opuściłeś, ale jesteś ognistą miłością w naszych sercach i ciałach. Chcemy być prorokami Twoimi, jak Jeremiasz, głosić, co Ty chcesz. Nie żeby podobać się ludziom, nie żeby podobać się temu światu, bo nie chcemy żyć według wzoru tego świata, ale według wzoru Twojego, Jezu Chryste, według wzoru, który nam dałeś, Twojej nauki, słów i czynów. Panie, prorokuj w nas i poprzez nas. Panie, czyń więcej cudów, jeszcze więcej, teraz i w nas, i na całej ziemi, w naszych rodzinach. Panie, odnawiaj swój Kościół też, odnawiaj Kościół w Polsce. Prosimy też, broń nasze rodziny, broń nasze domy. Prosimy też, broń to miejsce od wszelkiego zła. Niech w tym miejscu dokonują się liczne, wspaniałe, wielkie, piękne cuda i znaki tego, że jesteś, że nigdy nie opuściłeś tego miejsca i nas. Mario, ukochana Matko, okryj każdego z nas swoim płaszczem. Ukryj w swoim sercu. Zachowaj od wszelkiego zła i grzechu i zaprowadź do Trójcy Świętej. Święty Michale, chroń nas od szatana i demonów, od wszelkich złych nawyków, przyzwyczajeń, nałogów, od złego towarzystwa, od złych miejsc, od złych <clears throat> uczynków. Święty Michale Archaniele, broń nas od chorób i nieszczęść, od wszelkich wypadków, abyśmy słuchali natchnień Ducha Świętego, tak jak Ty słuchałeś i słuchasz.
Nie bójcie się, bo Pan działa, Pan uwalnia, Pan dotyka nas teraz. I tych, którzy słuchają tej modlitwy i będą słuchać. To wszystko jest ku chwale Bożej. Tam, gdzie zło się ujawnia, to znaczy, że już działa Boża miłość, Boże miłosierdzie i to już jest koniec zła. Najgorsze jest to, kiedy zło się ukrywa, kiedy nie jest demaskowane, kiedy jest właśnie w sercu człowieka, w życiu, kiedy są złe duchy i są karmione przez grzechy, to wtedy jest najgorszy stan. Ale kiedy jest walka duchowa, kiedy zło krzyczy, osoby są uwalniane, rzuca się to zło w tych osobach. To oczywiście jest to cierpienie dla tych osób, ale z drugiej strony jest to miłosierdzie, że są uwalniane. Więc to takie pouczenie, żeby się nie bać, ufać. I że zło też jest. I żeby właśnie nie wchodzić na teren zła, ale być w sercu Jezusa. Więc to są takie ostrzeżenia dla nas. Nie żebyśmy byli jacyś wystraszeni, ale żebyśmy mieli bojaźń Bożą. Maria, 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 salam alaj malen. Ivachamarai merio salam et chano lechananeno. Adonai, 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 Adonai. Himanehet alai et olai, hibalai merio sen aleno helai. Hematalai, hematalai, ala la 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 chana. Hare alai, alalai, alalai, ala la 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 la. Halacheno meriom. Adonai, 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 ala la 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 la. Hematkono, Ivacham alai, hallele, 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 hallele. Duch Pana nade mną, bo Pan mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Otwierał oczy niewidomym, uwalniał więźniów, pocieszał strapionych, ogłaszał rok łaski od Pana. Pan cię namaszcza na swoją prorokinię. Pan cię namaszcza na swojego proroka. To są prawdziwe namaszczenia. Pan uzdrawia wiele osób, które cierpi fizycznie. Pan uzdrawia biodra, kręgosłup, plecy. Pan uzdrawia twój żołądek, nerki. Pan uzdrawia żebra, twoje serce, twoje płuca.
Pan uzdrawia też płuca mężczyzny, który ma 28 lat i będzie słuchał tej modlitwy. Doświadczy takiego ognia w płucach, nawet tak, że będzie nawet krzyknie też, potem będzie płakał, bo czuje, bo potem będzie czuł już takie przyjemne ciepło w płucach i w całym ciele i całkowicie będzie uzdrowiony z ciężkiej choroby nowotworowej. Pan uzdrawia też osoby, które cierpią na częste bóle serca. Pan uzdrawia i Iwonę, która choruje też na częste bóle karku, głowy, ramion. I to też jest związane z takim właśnie stanem zapalnym. Pan uzdrawia też Natalię, która choruje na nowotwór wnętrzności. Kebatkani i lachatalachedia i szalchadaria. Od 15 lat też prosi Agnieszka o dar poczęcia ze swoim mężem i teraz Pan uzdrawia ciebie i twojego męża i w tym roku w październiku poczniesz syna, ale potem za 2 lata będzie, jak za rok urodzisz, to za 2 lata będzie kolejne poczęcie, pocznie się córka. Pan Jezus też leczy Magdalenę, która choruje na cukrzycę, najgorszą odmianę cukrzycy. Pan Jezus też leczy osoby, które mają chore oczy, uszy. Barchadia, barchadia, barchadia. Też dużo jest uzdrowień wewnętrznych teraz. Jest wiele osób, które uzdrawiają są uzdrawiane z głębokich zranień, które są związane z bliskimi. Pan uzdrawia teraz wewnętrznie Grzegorza, który jest właśnie zraniony wewnętrznie i także choruje na częste bóle dwunastnicy, żołądka, przełyku. Pan uzdrawia ciebie z nerwicy, z depresji, z lęków. Pelahala, to jest do wielu osób, między innymi też do Lucyny, która jest uzdrawiana właśnie z depresji i miała próby samobójcze, myśli ciągle o śmierci, a teraz będzie radosna i szczęśliwa i wolna. Patkatias shametkono.
Pan Jezus uwalnia Ciebie od złych duchów, które dręczą Cię od wielu lat. I teraz przychodzą aniołowie i archaniołowie, przepędzają złe duchy od Ciebie. A Pan przychodzi i mówi: jesteś wolna. Nie bój się, jesteś wolny. Nie lękaj się. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Maryjo, uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi przez gorejące miłością serca Maryi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w miłości Jezusa i w miłości Maryi. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.